Błagam, nie kłóćmy się. Musisz mnie zrozumieć. Bądźmy dla siebie dobrzy.
Dobrze, ale... Ale pod warunkiem, że będziesz stwarzał chociaż pozory, że ci na mnie zależy. I będziesz mnie zabierał wszędzie tam, gdzie jesteś zapraszany.
Naprawdę tak ci bardzo na tym zależy?
Tak.
Ale jak już wyzdrowiejesz i będziesz się dobrze czuła, to zabiorę cię na te twoje wymarzone Malediwy.
Tylko że ja nie, nie wiem, czy będę mogła, nie wiem, czy będę miała czas. Mam pewne plany.
Plany?
Hmm? Opowiem ci, ale nie dziś.
Dobrze, a teraz już zaśnij.
Ale wcześniej jeszcze.
No, musisz wypocząć.
Gdzie idziesz?
Nie chcę ci przeszkadzać.
Ale nigdzie nie wychodzisz.
Skądże idę do salonu położyć się na kanapie?
Ale to nie jest konieczne.
Uwierz mi, tak będzie lepiej. Dobranoc.
Przesiedziałam tam wczoraj cały wieczór. Powiedziała mi wszystko. Ona naprawdę zemdlała.
Był lekarz?
Oczywiście.
No i co?
Zaszantażowała go. Zagroziła, że jak powie prawdę, to ona popełni samobójstwo. Cwaniara. Nie miał wyjścia. Musiał powiedzieć Adamowi, że to było poronienie.
A to spryciula. To dlatego Adam przyleciał do Ewy.
Był tu? Ten sukinsyn tu był?
Przyszedł się wypłakać, a ona go odtrąciła.
No, oczywiście, to do niej podobne.
A potem zaczął się tak awanturować, że trzeba było wzywać policję. Musieli zabrać go stąd siłą.
Nie mów, aresztowali go?
A nie wiem, co z nim zrobili. Ale darł się jak opętany.
A Ewa?
A no jak to Ewa. Poszło płakać do swojego pokoju.
Co za idiotka. Mogła go mieć. Głupia krowa. Teraz płacze. No i dobrze, niech płacze.
Wiesz, tak sobie myślę, że może to i dobrze, że z Adamem jakoś nie wyszło. Wiesz, z nim nigdy nic nie wiadomo, a Wiktor to solidna firma.
Ale ja go nie kocham.
Ej, no nie zawracaj głowy. W życiu nie miłość jest najważniejsza.
Mamo, przestań. Przestań mi tu truć.
Powinnaś zająć się Wiktorem na poważnie. Coś mi się wydaje, że ta ich firma mogłaby zmienić właścicieli.
Co masz na myśli?
<laughs> Wiesz, Adam jest teraz rozbity, na pewno będzie zaniedbywał się w pracy, a ty mogłabyś przejąć jego zadania, no a potem...
No, no właśnie, co potem?
No potem... <laughs> No jak ty myślisz, jak Wiktor będzie miał do wyboru ty albo Adam, to kogo wybierze?
Nie wiem.
Nie wiem. Oczywiście, że ciebie. Tylko to trzeba wszystko dokładnie przemyśleć.
Ciągle się zastanawiam, jak to się stało, że Adam nie przeczytał tej mojej kartki.
I jeszcze ją przeczyta. Schował ją do marynarki. I kiedyś sięgnie do kieszeni i ją znajdzie.
Co się stało?
Panie, nic, nic, nic. Zaraz mi przejdzie.
Niech się pani uspokoi. Proszę zostawić to prasowanie. Niech pani usiądzie. Napijemy się mocnej herbaty. Proszę bardzo.
Dziękuję. A. Niech pani sama powie, co to za małżeństwo? Pan młody albo nocuje poza domem, albo na kanapie w salonie. Biedna ta moja córka.
Niech się pani nie martwi. Wszystko się między nimi jakoś ułoży.
Ale po co to wszystko? Że była w ciąży? No pokrzyczelibyśmy trochę, ale przecież przyjęlibyśmy ją do domu. To ani jej, ani dziecka nikt by przecież nie ukrzywdził. A tak, to co? Ani dziecka, ani miłości.
Tak mówić nie wolno.
O, czy jeszcze jakaś kartka? Nie za dobrze widzę. Gdzieś tu powinna mieć okulary.
To jest kartka z portfela Adama.
Hmm.
Nie powinnyśmy czytać cudzych zapisków. Proszę mi ją dać. Położę tu koło portfela.
On jej nie kocha. To widać. Ona też jakaś taka dziwna, taka obca, no jak nie moja. Bardzo się w tej Warszawie zmieniła. Bardzo.
Ja też się zamartwiam. A pani Laudańska taka bladziutka chodzi, że się boi, żeby się nie rozchorowała.
Późno już pójdę. Ostatniej nocy oka nie zmrużyłam, bo tak się bałam, że mój się dowie, że pan młody poza domem.
Oj, Jezus Maria, jaka ze mnie niezdara. No, ta kartka też się zalała. No i tak. No. Niech się tutaj suszy.
O!
To dla ciebie.
A z jakiej to okazji?
A postanowiłem zrobić sobie przyjemność i trochę cię porozpieszczać.
O, przesadzasz.
Oczywiście, że to wielki egoizm z mojej strony, ale chciałbym widzieć uśmiech na twarzy mojej wspólniczki.
Ostatnio z tym trochę kiepsko.
No niestety, ale mam dla ciebie świetną propozycję.
Tak, słucham.
Muszę w sprawach rodzinnych pojechać na trzy cztery dni do Paryża. Weź Piotrka i jedź ze mną.
O, ja bardzo bym chciała, tylko... Ja bardzo lubię Paryż, tylko to jest niemożliwe.
No ale dlaczego?
Ja ostatnio trochę źle się czuję, wiesz? Muszę sobie z tym poradzić sama. Nikt mi nie pomoże.
Jesteś tego pewna?
Mm, niestety tak. A poza tym, wiesz, Magda ostatnio przeżywa trudny okres i ja muszę być przy niej. Ona uważa, że ja jestem jej niepotrzebna, ale muszę nad nią czuwać. Bardzo się o nią boję.
No to Magdę też możemy zabrać.
O, to nie jest takie proste.
Co mam zrobić? Powiedz mi, co mam zrobić, żebyś przestała być taka nieszczęśliwa?
Stawię kwiaty.
Jak można potykać się o plec i nawet go nie podnieść? To jest niechlujstwo, ja tego nie będę tolerowała. Proszę to sobie zapamiętać raz na zawsze.
Przepraszam, bardzo przepraszam.
Cześć. Dzień dobry. A co, ty już na nogach? Nie powinnaś leżeć w łóżku? Tak dobrze się czujesz?
No przecież tu wszędzie jest bałagan. A Marianna robi wszystko, tylko nie to, co do niej należy.
Słuchaj, do Marianny nic nie należy. To nie jest nasza służąca, tylko nasz gość, który nam pomaga.
Gość, któremu się płaci? Pierwszy raz o czymś takim słyszę.
A ty co, wychodzisz?
Tak, idę na siłownię.
Kiedy wrócisz?
Nie wiem.
A kto ma wiedzieć?
Proszę cię, nie kłóćmy się. Marianna, nie widziałaś gdzieś mojego surdutu?
Idziesz na siłownię w surducie?
Wczoraj go wyczyściłam. Jest w szafie.
Zginął mi gdzieś portfel.
Jest w kuchni, zaraz przyniosę.
Dziękuję. Chciałbym, żebyś to zrozumiała. Marianna to nie tylko moja niania, ale również przyjaciółka całego naszego domu. Nie możesz jej tak obrażać.
Adasiu, jest, proszę.
Wracaj jak najprędzej. Śniadanie zjem w sypialni. Nie najlepiej się czuję.